Pani Małgorzato, Pani jest cały czas aktywna zawodowo. Możemy teraz też Panią podziwiać od stycznia w programie The Voice Senior. A czy na przykład jako artystka zastanawiała się Pani kiedyś nad swoją emeryturą i czy jest Pani z niej zadowolona?
Teoretycznie powinnam już przejść na emeryturę, bo jestem seniorem, natomiast seniorką. Natomiast nie przeszłam do tej pory, nie mam czasu się tym zająć. <laughs> Po prostu jestem rzeczywiście bardzo yy, zajęta zawodowo. Coś tam kiedyś ZUS, ZUS mi wyliczył jakąś bardzo śmieszną y, emeryturę. W ogóle się tym y, nie zajmuję. Nie narzekam na emeryturę, ponieważ jej jeszcze nie mam.
Rozumiem, ale to jest też bardzo dobre podejście.
Y, mało tego, nie liczę na tą emeryturę totalnie. Y, staram się zabezpieczyć w jakiś inny sposób.